dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie jednym z najciekawszych lat dla motoryzacji od dawna. Nowe generacje lubianych modeli, a także powroty znanych nazw i modele, na które wielu z Was czeka od lat. Jeśli czekacie na nową Pandę Fastback, Tucsona, Audi Q siedem czy R S sześć, zostańcie do końca. Dziś pokażę Wam kolejne jedenaście nadchodzących i najbardziej wyczekiwanych samochodów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Audi R S sześć. Zaczynamy od R S sześć, czyli jednego z najbardziej wyczekiwanych modeli w segmencie samochodów sportowych w nadchodzącym roku. Będzie też nie lada zaskoczeniem, gdyż na rynek wejdzie zarówno w odmianie Avant, jak i Limousine. Zyska jak zwykle bardziej charakterną stylistykę, poszerzone nadkola, agresywne dodatki aerodynamiczne, większe wloty powietrza i duże końcówki wydechu. Zmieni się także napęd. Nowe spalinowe R S sześć będzie pierwszym hybrydowym wariantem tego samochodu. W sieci pojawiły się plotki na temat silnika V sześć, ale dźwięki nagranych zakamuflowanych prototypów nie wskazują na wykorzystanie sześciocylindrowej jednostki napędowej. Raczej będzie tam pod maską czterolitrowe V osiem Biturbo opracowane przez Porsche, generujące wespół z silnikiem elektrycznym zamontowanym przy skrzyni biegów siedemset trzydzieści koni i dziewięćset pięćdziesiąt niutonometrów. Oznaczałoby to wzrost o osiemdziesiąt dziewięć koni względem obecnie sprzedawanego R S sześć Avant Performance. Auto ma robić setkę w granicach trzech sekund, ma niestety także ważyć więcej, bo gdzieś w okolicach dwóch i trzech dziesiątych tony. Do sprzedaży równolegle trafi także elektryczna odmiana Audi R S sześć e-tron, zbudowana na platformie podłogowej P P E, dysponująca dwoma silnikami elektrycznymi o łącznej mocy około sześciuset siedemdziesięciu koni. Nie da się ukryć, że nowe R S sześć Limousine oraz R S sześć Avant będzie stanowić groźną i bezpośrednią konkurencję dla B M W M pięć oraz M pięć Touring. Niestety również konkurencję pod kątem masy własnej. Volkswagen Golf R trzysta pięćdziesiąt. R trzysta pięćdziesiąt to świetna informacja, gdyż to Golf R, który dostanie do napędu pięciocylindrowy silnik wprost z Audi R S trzy i stanie się od razu najmocniejszym Golfem w historii. Stylistycznie nie należy spodziewać się ogromnych i radykalnych modyfikacji. R K jest dość subtelna, jak na najmocniejszego hot hatcha w gamie. Pewnie otrzyma bardziej agresywne zderzaki, nowe felgi oraz emblematy z logo R. Do tego lotkę na klapie bagażnika oraz wloty powietrza na masce, bądź elementy je udające. Do napędu służyć będzie, tak jak w nazwie modelu, trzystupięćdziesięciokonna jednostka napędowa oraz A W D. Pięciocylindrowa odmiana Golfa R ma uczcić dwudziestopięciolecie Volkswagena R, a nowa R K osiągać będzie setkę w granicach trzech i ośmiu dziesiątych sekundy. A to dopiero początek. Dalej będzie dużo bardziej przyziemnie, ale nie mniej ciekawie. Hyundai Tucson. Nowy Tucson zbliża się wielkimi krokami, a jego debiut nastąpi już za kilka miesięcy.
W tym momencie zamaskowane prototypy przemierzają kolejne kilometry na drogach publicznych i choć wygląd nie jest pewny, to z doniesień wynika, że następna generacja Tucsona będzie o wiele bardziej wyrazista niż do tej pory. Koreańczycy chcą, by był samochodem najbardziej konkurencyjnym ze wszystkich generacji wyprodukowanych wcześniej i nowoczesnym względem rywali. Stylistycznie ma stanowić rozwinięcie wodorowego Nexo oraz Kony. W pasie przednim znajdzie się listwa świetlna L E D, linia dachu będzie praktycznie płaska, do tego słupki będą całkowicie kanciaste. Z tyłu również będzie podobnie stylistycznie, czyli nie zabraknie listwy świetlnej L E D. Na desce rozdzielczej dominować będzie wielki ekran systemu multimedialnego. Hyundai podobno rozważa nawet możliwość wprowadzenia na rynek Tucsona N z silnikiem o mocy lekko ponad trzystu koni mechanicznych. Oprócz mocnej wersji pod maską nie znajdziemy silnika diesla. Oferta skupiona będzie na benzynowych jednostkach z miękką hybrydą, a także klasycznych hybrydach oraz hybrydach plug-in. Czekacie? Mazda C X pięć. Nowa Mazda C X pięć zbliża się do salonów wielkimi krokami, a oficjalny debiut ma już nawet za sobą. Dzięki temu wszyscy znamy jej dokładny wygląd. Model ten jest niesłychanie istotny dla japońskiej marki, gdyż od lat stanowi jeden z filarów sprzedaży. Globalnie do tej pory do klientów trafiło cztery i siedem dziesiątych miliona egzemplarzy, a w Polsce dwadzieścia osiem tysięcy sztuk. Nowa C X pięć jest wyraźnie większym samochodem, a to widać w szczególności na papierze. Długość jest większa o sto piętnaście milimetrów, szerokość o piętnaście, a wysokość o trzydzieści. Rozstaw osi jest również większy o sto piętnaście milimetrów. Dzięki tym liczbom jest zauważalnie więcej miejsca w kabinie. Bagażnik oferuje również o sześćdziesiąt jeden litrów więcej, czyli pięćset osiemdziesiąt trzy. Stylistyka jest ewolucyjna, czyli nie ma tu niczego, co by nas szczególnie zaskoczyło, ale nie oznacza to, że jest nieładnie. C X pięć może się podobać i z pewnością będzie. Pod maską pracuje dwuipółlitrowy silnik benzynowy S K Active G o mocy stu czterdziestu jeden koni z miękką hybrydą. Silniki wysokoprężne nie zagrzeją tu miejsca, a cena C X pięć startować oficjalnie będzie od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Audi Q siedem. Nowe Q siedem będzie kolejną odsłoną dobrze znanego luksusowego suwa. To najwyższa pora, gdyż obecna generacja jest na rynku od dwa tysiące piętnastego roku i zdążyła się już zestarzeć. Przypominając, to główny rywal Mercedesa G L E oraz B M W X pięć. To ostatnie będzie miało też swoją premierę nowej generacji w nadchodzącym roku i o tym usłyszycie w poprzednim odcinku Carflix z zeszłego tygodnia. Prototypy Q siedem jeździły od dłuższego czasu zakamuflowane po drogach publicznych, a dopiero niedawno zrzuciły większość kamuflażu, dzięki czemu można było zobaczyć, na co czekają klienci od miesięcy. Przede wszystkim auto będzie wyróżniać się dużą atrapą chłodnicy o strukturze plastra miodu oraz dzielonymi reflektorami. U góry będą wąskie ledy świateł dziennych, u dołu już pozostałe główne światła. Sylwetka samochodu wydaje się być bardziej kwadratowa niż do tej pory. Z tyłu będzie prawdopodobnie świetna listwa L E D łącząca oba klosze lamp, której w tym momencie nie widać.
Nowe Q siedem wydaje się być dłuższe niż obecna generacja, wnętrze pozostaje tajemnicą, ale z dużym prawdopodobieństwem będzie wyglądać podobnie do aktualnej generacji A sześć, A pięć, Q pięć oraz Q trzy. W kwestii gamy silnikowej to nadal Q siedem kupić będzie można z trzylitrowym dieslem oraz benzynami wspieranymi układem Mild Hybrid. W ofercie znajdzie się też mocna hybryda, plug-in oraz najmocniejsze S Q siedem z czterolitrowym dieslem o mocy czterystu trzydziestu pięciu koni. Później dołączy także V osiem o mocy pięciuset siedmiu koni, ale to nie wszystko, bo Audi szykuje także coś większego. Audi Q dziewięć. Tak jest, tym większym czymś jest Q dziewięć, czyli największy i najbardziej luksusowy S U V w ofercie marki. Duży S U V zostanie zbudowany na tej samej płycie podłogowej co Q siedem, czyli P P C. Pod kątem stylistyki będzie pewnie mocno przypominać Q siedem, ale będzie nieco wydłużone, gdyż z doniesień wynika, że będzie mieć dodatkowe dwadzieścia centymetrów. Siedmioosobowy S U V zapewni dużo miejsca na nogi i niewykluczone, że pojawi się jeszcze w bardziej luksusowej odmianie z dopiskiem Horse. Tu również, podobnie jak w przypadku Q siedem, w gamie napędowej znajdą się jednostki benzynowe oraz wysokoprężne z układami Mild Hybrid oraz Plug-in Hybrid. Nawet sportowe S Q dziewięć jest kwestią czasu. W kwestii cen, biorąc pod uwagę, że za Q siedem trzeba zapłacić w okolicach pięciuset dwudziestu tysięcy złotych, a G L S trzysta pięćdziesiąt D wymaga, wymaga dopłaty około pięciuset dziewięciu tysięcy złotych, no nie będzie raczej taniej. Fiat Grande Panda Fastback. Wiem, że wielu z Was czeka na nowość od Fiata. Włoski producent oprócz wprowadzenia do sprzedaży wreszcie hybrydowej odmiany Fiata pięćset, który do tej sp-, pory sprzedawany był w nowej generacji jedynie w wariancie elektrycznym, ma zamiar wprowadzić do sprzedaży także nową odmianę Fiata Grande Panda, mianowicie Fastback. Auto ma łączyć prostotę nowego modelu z opadającą linią dachu w stylu fastback oraz z lekko większym, e, prześwitem. Stylistycznie będzie nowocześnie, ale spójnie z Grande Pandą. Pod maską spodziewane są silniki benzynowe wspierane miękką hybrydą. To taki kolejny pomysł Fiata na stworzenie samochodu taniego, praktycznego, a dodatkowo wyglądającego modnie. Nie wiem, czy to jest potrzebne. Ciekaw jestem, co o tym sądzicie. Nowej odmiany doczekało się również Sandero, które na rynku jest już trochę czasu i choć wygląda nadal nowocześnie, no to po-, przydała się, przydało się odświeżenie. Może nie jest to gruntowna zmiana stylistyki, ale taki restyling, taka kosmetyka. Rumuński producent pokazał już nowy model Sandero wraz z Sandero Stepway oraz Joggerem. No i wszystkie modele przeszły lekką kosmetykę, dzięki której otrzymały unowocześnione reflektory, zderzaki i atrapę chłodnicy. Tylne światła mają teraz pikselowy wzór. We wnętrzu pojawiły się przyjemne w dotyku tkaniny o zwiększonej odporności na zużycie. Największą nowością jest układ napędowy, a raczej konkretnie hybrydowy napęd o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni, znany z Bigstera, który teraz pojawił się w Sandero. No i także wariant z fabrycznym L P G ma teraz nowy trzycylindrowy turbodładowany silnik o pojemności jeden dwa, wytwarzający sto dwadzieścia koni, czyli o dwadzieścia koni więcej niż w poprzedniej jednostce.
Renault Twingo E-Tech. Twingo E-Tech to powrót, na który być może nie zasłużyliśmy. To nostalgiczne wskrzeszenie nazwy oraz stylistyki. To mały miejski samochód, który pod kątem wyglądu bardzo mocno nawiązuje do swojej pierwszej generacji, z tą różnicą, że teraz jest pięciodrzwiowy. Ma nadal proste i sympatyczne linie i choć nie jest to auto dla każdego, to bez wątpienia może się podobać. We wnętrzu postawiono na prostotę i ergonomię, na środku jest duży ekran systemu multimedialnego, a dodatkowo personalizacyjne kolorowe wstawki zwiększające atrakcyjność kabiny. W kwestii napędu to Twingo nie będzie występować w wersji spalinowej, a jedynie elektrycznej. Nie ma jeszcze dokładnych danych technicznych, ale należy się tu spodziewać, em, akumulatora o pojemności czterdziestu kilowatogodzin. Zaletą tego modelu ma być też jego niska cena. Volkswagen I D Polo. W nadchodzącym roku Volkswagen ma zamiar wprowadzić kolejny i chyba najważniejszy elektryczny model do gamy I D, czyli odpowiednik Polo i produkcyjną wersję koncepcyjnego I D dwa All. Dlaczego będzie taki ważny? Bo przede wszystkim ma być tani. Póki co z doniesień wynika, że cena startować będzie od dwudziestu pięciu tysięcy euro, czyli około stu sześciu tysięcy złotych. Będzie oferowane w trzech wariantach mocy. Ten najsłabszy będzie stuszesnastokonny, zaś topowy dwustujedenastokonny. Później dołączy także sportowa odmiana G T I o mocy nawet dwustu dwudziestu sześciu koni. Bateria ma mieć pojemność trzydziestu siedmiu kilowatogodzin i pozwolić na ładowanie z mocą dziewięćdziesięciu kilowatów. Najmocniejsze odmiany mają mieć akumulator o pojemności pięćdziesięciu dwóch kilowatogodzin i zapewniać zasięg do czterystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. I D Polo będzie bazować na nowej generacji platformy podłogowej M E B plus, która oferuje standardowo napęd na przód, a w innych wersjach na cztery koła. Elektryczne Polo będzie pod kątem wymiarów zbliżone do spalinowego Polo, natomiast będzie dysponować bardziej przestronnym wnętrzem. Bagażnik z kolei ma oferować rekordowe czterysta trzydzieści pięć litrów. Cupra Raval. W przyszłym roku Cupra również zaprezentuje swojego małego elektryka opartego na platformie M E B plus. Nie znamy jeszcze jego wyglądu, gdyż póki co marka pochwaliła się jedynie zdjęciami i filmami prezentującymi jeżdżący zakamuflowany prototyp i z tego maskowania niewiele wynika. Wiadomo jednak, że bazowa wersja silnikowa będzie rozwijać dwieście jedenaście koni elektrycznych mocy i ma kosztować sto jedenaście tysięcy osiemset złotych. Zasięg z kolei ma oscylować w granicach czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Flagowa wersja Cupry Raval będzie generować dwieście dwadzieścia sześć koni oraz dwieście dziewięćdziesiąt niutonometrów i rozpędzać się będzie maksymalnie do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. I tak jak się możecie domyśleć, to brat bliźniak wcześniej pokazanego Volkswagena I D Polo, ale także nadchodzącej Skody Epiq. I teraz pytanie, czy to jest przyszłość motoryzacji, czy jednak bardziej ekscytuje z Was pierwsza część tego filmu? Co powiecie na nadchodzące chińskie premiery samochodów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? A może interesują Was inne premiery, których tutaj nie widzieliście? Zobaczcie koniecznie odcinek z zeszłego tygodnia, jeśli jesteście zwolennikami chińskiej motoryzacji, to już za tydzień w niedzielę będę miał coś specjalnie dla Was. Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Cześć!